W Polsce nie było aż do tego stopnia rewolucji lat 60. i hipisów, jak tutaj w Ameryce. Nie wiem, czy Państwo pamiętają lata 60. i amerykańskich czy polskich hipisów, ale wtedy wszystko to była wolna miłość, równość, rewolucja i takie tego typu historie. Jednak chrześcijanie mogą mieć palmę pierwszeństwa, jeżeli chodzi o hipisów i wolność i równość. Tak naprawdę to pierwsi chrześcijanie byli pierwszymi hipisami. Hipisów nie wymyślono w latach 60., ale na początku pierwszego wieku naszej ery. Bo od momentu, kiedy uczniowie Chrystusa zaczęli sprawować Eucharystię, Eucharystia była jedynym miejscem w całym świecie, gdzie niewolnicy mogli siedzieć przy jednym stole razem z panami, gdzie bogaci i biedni jedli wspólnie posiłek, gdzie ludzie różnych ras, różnych języków mieli te same prawa i te same przywileje. Eucharystia pierwszych chrześcijan była miejscem niezwykle egalitarnym. Tylko na Eucharystii w Cesarstwie Rzymskim można było znaleźć właściciela i niewolnika przy jednym stole. To nie zdarzało się nigdzie indziej. Eucharystia od samego początku była miejscem niezwykłej równości, niezwykłego egalitaryzmu. To wywodzi się stąd, że uczniowie Chrystusa już od samego początku wiedzieli, że gdy gromadzą się przy stole eucharystycznym, to muszą naśladować to, co stało się w Wielki Czwartek, co stało się podczas ostatniej wieczerzy. Dzisiejsza Ewangelia daje nam wspaniałą teologię rozpoczęcia pierwszej Eucharystii, rozpoczęcia ostatniej wieczerzy w wieczerniku. Zauważmy, że Jezus wysyła dwóch uczniów do nikomu nieznanego właściciela domu. Mówi im, spotkacie kogoś, kto będzie niósł dzban wody. Idźcie za nim i do jakiego domu wejdziecie, tam powiedzcie temu gospodarzowi: mój mistrz, mój nauczyciel tutaj chce spożyć z wami paschę. Ni z tego, ni z owego ktoś przychodzi do niego do domu, prosto z ulicy i wprasza się na kolację. Mówi, ja będę z wami tutaj jadł obiad. Co by się stało, gdyby do nas do domu ktoś taki przyszedł i powiedział prosto z ulicy: ja chcę z wami dziś kolację zjeść. Czy bylibyśmy tak gościnni jak ten człowiek w Jerozolimie? Czy otworzylibyśmy swoje drzwi, swoje serca dla tych nieznanych gości?
Musimy dzisiaj zauważyć, że bez gościnności, bez tego człowieka, który otworzył drzwi swojego domu dla Jezusa, nie byłoby Eucharystii. Gdyby ktoś nie był gościnnym gospodarzem, to Jezus nie miałby gdzie spożywać ostatniej wieczerzy. Gościnność i otwarte drzwi od samego początku są fundamentem Eucharystii. Dlatego jako ludzie wierzący, jako ludzie, którzy wyznają wiarę w obecność Jezusa w Eucharystii, musimy być ludźmi gościnnymi. Musimy być ludźmi, którzy otwierają drzwi naszych domów, naszych kościołów, naszych rodzin i naszych serc wobec wszystkich, nawet dla tych nieznanych, czy ubogich, czy bezdomnych. Święty Jan Chryzostom w IV wieku powiedział tak: Nigdy nie będziesz w stanie rozpoznać twarzy Jezusa w eucharystycznym chlebie i w eucharystycznym winie, jeśli nie umiesz rozpoznać twarzy Jezusa w żebraku na stopniach do kościoła. Nie rozpoznasz twarzy Jezusa w Komunii Świętej, jeżeli nie umiesz rozpoznać twarzy Jezusa w żebraku, który leży na stopniach do kościoła. Widzieć twarz Jezusa, rozpoznać twarz Jezusa w innych ludziach jest fundamentem Eucharystii. Przyjmowanie Komunii Świętej na nic nam się nie przyda, jeżeli nie umiemy rozpoznać twarzy Jezusa w tych, którzy pukają do naszych domów, do naszych kościołów, do naszych serc.